Cześć koziorożce, witam Was w czytaniu dla Was na czwarty tydzień października. Mniej więcej czwarty tydzień. Od razu powiem, proszę przeczytać opis, tam są wszystkie informacje dla Was, co sprawdzić, jak sprawdzić, na co zobaczyć, jak się dowiedzieć więcej o sobie. <laughs> I zobaczmy, co dla koziołków. Koziorożce. No, no, no. Uff, proszę. Pieniądze lecą, bo nam tu monety wypadły podwójnie. Ok. Chyba ten czas zwłoki z niektórymi rzeczami Wam w końcu popłaci. Oszczędności. Dobra. Z czym wchodzicie? Albo co się już dzieje? Uff, fantastycznie. Królowa Mieczy. No jest to taka... Hmm, fantastycznie nie, bo to nie jest wasza energia, ale jest to taka chłodna energia obrony na tym, na czym nam zależy. To jest tu nawet napisane. Jest tutaj tak logicznie, jest trochę <coughs> przepraszam, szorstko. E, no ale widać takie czasy, <laughs> że trzeba trochę logicznie podejść do rzeczy chłodnie, może to e, wręcz zbyt mm, chłodno dla Was, więc nie czujecie się wygodnie w tym, co się tutaj dzieje. Natomiast e, zdecydowanie tutaj trzeba trochę się postarać, trochę obronić rzeczy, na których nam zależy. Poszukać sprawiedliwości, zastanowić się, co dalej, tak? Czyli chłodne, analityczne, logiczne myślenie. To jest to, co najprawdopodobniej dzieje się teraz. Co pomaga, co przeszkadza. As mieczy. To jest dobra energia, bo jeżeli tutaj się pojawia królowa miecza, tu as mieczy, no to dobrze, ponieważ as mieczy mówi o tym, że pojawia się jakaś myśl, pojawia się jakaś idea, która może, może być takim, mm, jak się to mówi, jak grom z jasnego nieba coś leci do nas, tak? I nagle się okazuje, eureka, mam to. Więc właśnie to może być taka energia, która będzie taką eureką dla Was. Natomiast jeżeli Wy to uchwycicie, tę myśl, która jest taka złota i pojawia się teraz gdzieś w Waszym czasie, jeżeli Wy ją uchwycicie, jeżeli Wy ją wprowadzicie w życie, to może Was to doprowadzić do sukcesu. Natomiast, tak jak mówię, miecze to nie jest Wasza energia. Wy się w tym nie czujecie. Bo tutaj trzeba myśleć, a nie robić. Tu trzeba po prostu się zastanawiać, co dalej, jak to ugryźć i tak dalej. Co w podstawie? Z czego to wychodzi u koziorożca? Znowu, dziewięć mieczy. Zamartwiacie się. Czy to zamartwiacie się o przyszłość? Tak czuję, ponieważ tu jest napisane ufam obecnemu momentowi. Czyli najprawdopodobniej Wy wybiegacie głową w przyszłość. Widzicie, że nie jest taka pewna, jak sobie to wyobraziliście. Zaczynacie trochę walczyć o to, żeby było bezpiecznie, żeby było dobrze. Może pojawi się jakiś pomysł, który Wam trochę pomoże. No. No nie jest to łatwa energia, nie jest to koziorożca. Będziecie się troszkę męczyć tymi myślami. Mam nadzieję, że to, co pokaże się tutaj, będzie już lepsze. Co już odchodzi od koziorożców?
Sześć buław. Był jakiś sukces, była jakaś duma. Zresztą tutaj nawet jest napisane, jestem dumny z tego, co osiągnąłem i akceptuję zasługi, tak, które <laughs> mam w tym. No i przechodzimy z takiej pozycji triumfu do pozycji obrony. Albo bronimy teraz to, czego osiągnęliśmy. Tak. No i zamęczamy się myślami, bo wydaje się to teraz takie e, niestałe. Wydaje się, że, że to może przepaść. No i może przepaść tak naprawdę. To jest coś, co odchodzi już od Was, czyli coś się udało, ale dobrze, już żegnamy ten sukces i zaczynamy schodzić na ziemię, zaczynamy działać. No i co? Co dalej? Dobra, co koziorożec ma w głowie? Ja tak żartobliwie do tego podchodzę, ja wiem, że może być to trudne. Fantastyczna karta. Karta cesarza. Karta w ogóle osoby spod znaku barana. E, tu mamy wagę, to nie wiem, czy już powiedziałam. Natomiast e, wy jesteście mocni w swojej głowie, wy w siebie wierzycie, wy czujecie swoją moc, nawet jak sytuacja jest jakaś niekorzystna i trochę się zamartwiacie, nie. Wy macie power. E, cesarz jest władcą absolutnym, on tak kieruje swoim imperium, że to nigdy nie upadnie. Więc myślę, że wy, wy dacie radę. Fantastycznie to wygląda. Łapiecie to, co się pokazuje tutaj i zamieniacie coś trudnego w coś pięknego. Tutaj podejmowanie jest decyzji takich prawomocnych. Tutaj zresztą to jest napisane. Więc macie kontrolę nad swoim życiem. To jest karta, która pokazała się u każdego z ognistych znaków. Jest coś podobnego w tych czytaniach. Wchodzimy w znak Skorpiona i czuć taką surową energię w tych czytaniach, naprawdę. Chyba tylko strzelec miał. Zupełnie spoko. Dobra, co nadchodzi do osób spod znaku koziorożca? Trzy buławy. Fantastycznie, bo tu się zaczyna jakieś przedsięwzięcie, tu się coś udaje. Wy, wy bronicie e, to, czego bronić tutaj musicie. Jeżeli nie, jeżeli to odchodzi, pojawia się coś nowego, pojawia się nowy pomysł. I tutaj jest napisane, mam energię, e, której potrzebuję do realizacji swojego celu. Czyli jeżeli wy tutaj podejmujecie jakąś, podejmujecie jakąś decyzję, macie energię na to, żeby to zrobić. To buławy to jest działanie. Wchodzimy, działamy. Fajnie, wychodzimy z tych chłodnych myśli i idziemy w ten ognisty taki temperament działania. To jest dobre. Jakie jest wasze nastawienie, kochani? Głupiec. Macie na uwadze to, że trzeba będzie trochę no iść po nowe. Tak? Że trzeba będzie może zaryzykować, że trzeba będzie trochę zaufać temu życiu, że może naiwnością trochę nawet się wykazać.
Natomiast jeżeli sytuacje są u Was niepomyślne, co Wam może tutaj pomóc? Jakie nastawienie? Jestem prowadzony i chroniony na mojej ścieżce życia. Ufanie życiu. Ufam, że nawet jeżeli znalazłem się w niekoniecznie korzystnej sytuacji, albo w jakiejś rozterce, tak? Wiem, że to jest do czegoś potrzebne, wiem, że to jest jakaś lekcja, ja to przerobię. Nie uciekam od tego, tak? Nastawienie macie dobre. Jesteście gotowi wyruszyć po nowe. Ale też ufacie temu, co się dzieje. Co z zewnątrz dla koziorożców? To jest karta, która pokazała mi się chyba w każdym czytaniu. Przysięgam. Karta kochanków. To jest karta bliźniąt ogólnie. Natomiast jest tutaj napisane: ufam swojej wiedzy i podejmuję zobowiązanie, tak? I to jest z zewnątrz, czyli jakieś partnerstwo z zewnątrz się tutaj pokazuje. Być może to jest osoba, którą macie w głowie, o której myślicie, to karta barana albo bliźnięta, tak? Albo tutaj waga. Możecie ch- chcieć chronić tej osoby. Możecie myśleć o niej, że musicie ją jakoś zaopiekować się nią, tak? To jest coś z zewnątrz, ale dla niektórych to też oznacza odejście. Tak? Chociaż ja czuję, że tutaj bardziej chcecie chronić to wszystko. Ale są jakieś kłopoty. Zaraz zobaczymy, z czym są związane. Tak. To są e, dziewiątka mieczy. Tutaj się zamartwiacie właśnie nad jakimś partnerstwem. Może związek, może jakieś kłopoty. To jest też rozwódka, tak? Dla niektórych to mogą być rozstania, ale też chronienie swojego partnera. Może być tak, że niektórzy długo pracowali nad związkiem, w którym są i teraz e, ciężko to zostawić, tak? Chciałoby się nad tym pracować jeszcze, ale dla niektórych to też może być partnerstwo biznesowe, że w biznesie coś nie wychodzi, tak? W pracy, z innymi ludźmi. Okej. Wasze nadzieje bądź obawy w tej sytuacji. Koło fortuny. Wy macie nadzieję, że pokonacie przeciwności losu. Wy macie nadzieję, że, że się to po prostu odmieni, tak? Że koło fortuny się zatoczy i będziecie na górze. Bo teraz czujecie chyba, że jesteście na dole. I przy tym głupcu mówiłam o zaufaniu wobec świata. Proszę zobaczyć, tu jest napisane: ufam, że cokolwiek wszechświat jakby przynosi mi, jest dobre. Tutaj jest napisane: ufam wszystkiemu, co mi wszechświat przynosi, tak? Ale że to jest dobre, że wszystko jest lekcją, jeżeli nie jest sukcesem, tak? Więc macie tutaj gdzieś to zaufanie, ale też wierzycie, że, że się to odmieni, tak? Że koło zatoczy krąg. Jaki jest rezultat?
Rycerz kielichów. I ja się pokieruję tym, co jest tutaj napisane. Jeżeli dla niektórych tu są rozstania, albo zaczynacie sobie zdawać sprawę z tego, że ten związek nie działa, to tutaj w rezultacie napisane jest: wiem, że ta właściwa osoba zaczeka, aż będę gotowy. Więc jeżeli teraz w waszym partnerstwie nie dzieje się dobrze, to chyba czas sobie uświadomić, że, że być może to nie jest właściwa osoba. Tak? Druga strona medalu jest taka, że to jest rycerz kielichów, więc to może być też kreatywność. Połączenie z tymi trzema buławami jak najbardziej może tak być. Natomiast, kochani, e, karta ryb również się tutaj pojawia. Dopytamy sobie, zobaczmy, co w tle. A z kielichów, no jakieś nowe uczucie i jeszcze nie wiemy, co, on, co tutaj się pojawia. Mamy napisane miłość, tak? Że ufam nowej miłości i wierzę temu, albo inaczej, witam nową miłość i ufam temu, co ona przynosi. Natomiast e, to może być jakiekolwiek uczucie, tak? Nawet rozgoryczenia może tak być i to was popycha do czegoś nowego. Cesarz i królowa buław, tak? To jest ktoś spod znaku barana. Macie w głowie kogoś spod znaku barana. Natomiast dla niektórych z was to też jest pewna sprawczość, tak? Ufanie sobie. Stawianie na siebie. Królowa mieczy i trzy buławy obok niej. Czyli chronię to, na czym mi zależy, a dalej mam energię, żeby realizować moje cele. Jeżeli ten partner jakby mnie w tym nie wspiera, no to chyba nie jest to właściwa osoba. Tak, i wy tutaj się już pokazujecie dalej. Mam energię, żeby zrealizować swoje cele i wy, król denarów, wasze cele, wy tutaj już jesteście nadrzędni. Mam nadzieję, że nikt was tu nie zdradził. Ale może być tak, że zaczynacie się mocno skupiać na sobie. Że widzicie, że nie wiem, partnerstwo, w którym jesteście, nie ma sensu i trzeba się skupić na sobie. Tak, wy macie nadzieję, że to koło fortuny troszkę się obróci i poluzuje sytuację naokoło was. I że trochę samo się też załatwi. E, wszystko. Rycerz kielichów i cztery kielichy. I tak, myślę, że już możecie nie chcieć. Myślę, że już możecie nie chcieć tej osoby z otoczenia.
Że męczy Was to, że, że już po prostu daliście ile mogliście z siebie, tak? Dobrze, wyciągniemy sobie jeszcze jedną kartę rady dla osób z podznaku koziorożca. Oczywiście, kochani, tak jak mówię, to może mieć też związek jak najbardziej z pracą, z finansami. Partnerstwo zawodowe rozczarowuje Was. Widzicie, że już nic więcej z tej pracy nie wyciągniecie. Nie chcecie już tego, tak? Chociaż ja czuję, że to ma związek jednak bardziej z uczuciami, ale nie musi to być w ogóle nic z tego. Każdy sobie to dopasuje do siebie, ponieważ jest to czytanie ogólne. Rezultat jest taki, że trzeba postawić na siebie, że już nie. Nie chcę się już męczyć tym, co, co mnie ograniczało tu, nad czym pracowałem, a ostatecznie nie wyszło. Karta rada dla koziorożca. Hmm, rydwan, ruszam do przodu. Nie oglądam się, ruszam do przodu. Jeszcze nawet nie wiem, w którym kierunku, nie wiem, ale ruszam. Ruszam do przodu z pewnością siebie. Więc chyba już wszystko jasne. Dobrze, koziorożce, pozdrawiam Was serdecznie.